A teraz wiadomości dla wielbicieli gier komputerowych. Rynek gier wita kontynuację Halo, jednej z najsłynniejszych strzelanek w historii. Co więcej, premiera czwartej edycji tej gry zbiega się z odsłoną kolejnej części, również kultowej Call of Duty. Rynek gier przygotowuje się więc na pojedynek gigantów, pojedynek, w którym stawką są miliardy dolarów.
Autorem trailera jest David Fincher, ten sam, który wyreżyserował trzecią część Obcego czy 7. Akcja gry osadzona jest w XXVI wieku. Gracz wciela się w cybernetycznego superżołnierza.
The things that we loved about Halo, we wanted to carry those forward in the sandbox nature of the gameplay, the epic sci-fi world.
Rzeczy, za które kochamy Halo, znajdują kontynuację w nowej części, ale jednocześnie chcieliśmy, by było to coś zupełnie świeżego.
Nowością jest narracja głównego bohatera oraz zupełnie nowe gatunki obcych, z którymi musi walczyć.
We've really tried to create a deeper connection between the player and the Master Chief, and between the Master Chief and the world around him.
Staraliśmy się, by powstał jeszcze głębszy związek między graczem, bohaterem oraz światem, który go otacza.
Dotąd łączne zyski z całej marki Halo to 3 miliardy dolarów. Jeszcze lepsze wyniki ma jednak Call of Duty. Ostatnia część, dzień od premiery, zarobiła ponad 400 milionów dolarów. To więcej niż kiedykolwiek zarobił jakikolwiek film.